Siemanko, siemanko, jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku naszego dzisiejszego maratonu z lan party. Jest oczywiście Ula i tam L J.
Cześć.
B, b.
<laughs> Tak, udało mi się dołączyć.
Bliet.
Po, po prawie godziny, po prawie godzinie, tak, nagrywamy kolejny odcinek, ale co tam.
Dobra, to ruszajmy.
Co tu robi głowa owcy?
Tak, ruszamy wyżej.
Bo ja zabijałam owieczkę i już dropnęło mi głowę.
Mhm. A co z tą skrzynią?
Ale tam są śmieci.
A tam gadasz, pumpkina se wezmę.
<laughs>
Niepotrzebny ci.
Oh yeah, oh yeah.
Dobra, gdzie jest Ula?
Idziecie? Nad wami.
Gdzie jest Ula?
Mhm.
Tu jest!
Widzę, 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 lecę, lecę na górę.
Nie, nie ma.
Hopsa, hopsa, hopsa. Ciśniemy z maratonikiem. <laughs> Hop.
Myślałam, że się komuś odbije.
Nie, ja, ja skaczę po drzewach. Jestem Tarzan.
Dobra, a teraz gdzie jest Ula? Ula znika.
Gdzie jest Ula?
Już do was wracam.
O, o, widzę, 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 jest. Co to za kurde Wither Storm?
No tego się nie da zbić, tych czaszek.
Czemu?
No bo się nie da, uwaga na dziurę.
To się nie da, jak mam ją.
No, zbił.
Tak? A mi się nie udało.
Uuu.
Halo.
Bo to one, wiesz co, dlaczego?
Pach, mi też. Hy.
Bo one czasami pod innym kątem łapią, nie?
Aha, dobra. Idziemy, idziemy, gdzie jesteś?
To, to kiedyś obczaiłem. Na dole?
Stoję w miejscu.
O, widzę, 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 lecę. Minimapka by się przydała.
Tak, i plecaki, i opcji fine.
<laughs> Taka, która pokazuje graczy. No. To na inny tydzień. <laughs>
Giń, kaczko.
Czemu bijesz kaczkę?
Bo mnie zdenerwowała. O, daj piórko, dobra.
Hmm. Hono tutaj, L J.
Dej, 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 dej. Dej, dej.
Wow. Prawie idzie zginąć. A.
Świnioki.
Hej. Dobra.
Co to?
Dobra, nadgoniliśmy, jesteśmy. To są owocka, ale są niedojrzałe, więc nie możesz.
Jak to zebrać, lol? Ty.
Gdzie jest moje mango?
Kurna. Ja nie mam.
O, tu jest.
Ja też nie. Pu, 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 pu.
A mango też tylko pół od nowa.
A i prawym przyciskiem chyba się sprawdzało, czy jest już dojrzałe. Jak prawym klikniesz i są serduszka, to znaczy, że możesz ścinać i wtedy na hita spada.
Tak.
Aha, czyli jak bije długo, to, to nie.
O, widzisz tutaj, tutaj jest jedno, tutaj jest jedno jabłko. E, e, e. No poleciał, co za, co za typ.
Co? Aha, bo ty już tam byłeś. No czekaj, bo ja nie wiem, gdzie wy le lecicie.
Dobra, dobra, dobra. Nie, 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 nie.
A to już nie mogę. Kurna dziady.
No bo zabrałem.
A ja zdycham z głodu.
<laughs>
No przecież ci rzuciłam chleby.
Ale ty myślisz, że na ile mi to starczy? O, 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 o.
Poleciał.
Chodź tu, głupia świnio.
Krowy!
O.
Dobrze, więcej kotletów.
Krówsteingery.
O, z tego też były kotlety chyba, nie?
Uah.
Nie, nie, z tego tylko skóra. Eee.
Hmm.
Tutaj jest dużo surowców, nie?
Łocie, panie.
No. Takie fajne wieżyczki, nie?
No.
No, bardzo przydatne zresztą. Ja już się wbijam po ten.
Skopać wszystko od razu ma się kobla.
Dobra, to ja się pobawię w Minecrafta.
<laughs> Getting wood. <laughs>
Tak.
Ja mam drewno.
A ja się chcę pozbierać.
No.
No dobra.
L J nadrabia ten, ten poprzedni odcinek.
Poczuję się jak...
<laughs>
Tak, ale ja wcale się nie leniłem. Nie, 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 nie.
Tak, tak, już wszyscy słyszeli. <laughs>
Eee. A może nie słyszeli? Eee. Lewy mnie to...
Ja to chyba serię po prostu nazwę lan party, nie?
No.
<laughs> Wy-, wystarczy.
Najlepiej. Najlepiej.
Nie będziemy się jednego save'a trzymali zawsze, jak sobie zmienimy coś, jak będziemy chcieli. Po prostu będzie lan party, wiadomo, o co wtedy chodzi.
Robi się ciemno.
Masz, masz kamienia trochę, Vertez?
Um. Ej, nie.
No daj kamienia trochę.
To czekaj, czekaj, czekaj. Yy, yy.
Trzy sztuki starczą.
To ci dwie dam.
Ja chcę trzy.
No to czekaj, musiałem wykopać. I leci do ciebie trzecia.
Aha. Kurde.
Trzymaj.
Też od razu żelaza trzy może?
Starczy mi kamień.
Ja proponuję, żeby gdzieś rozbić obóz.
Kamień pada. Mhm. Co widziałem? Zombie? Nie.
Dobrze, zaraz się wkopię.
<clears throat> Wkopiesz?
Nie, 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 na powierzchni wystarczy.
No.
Ale ja jestem jaskiniowiec.
<laughs>
I...
Nie, jesteś L J kropka P L.
Nie, ja się w jaskini czuję najlepiej. Tam jest bezpiecznie, cieplutko, przytulnie.
Darmowa siłka.
Czasami ciasno. Tak, czasami ciasno trochę.
Dobrze by było, L J, gdybyś sobie ogarnął
Pach.
Co?
łóżko.
Właśnie.
Łóżko powiadasz?
Bo jak nie, to mamy
Mhm.
Dobra, to zaraz.
długą noc.
To szukam owiec zaraz.
Nie zbierajcie tego redstone'a czy innych takich główien, bo na razie nie są nam potrzebne, nie?
Ja go nie zbierałem, po prostu uderzyłem.
Ja zbieram węgiel. Węgiel musi być.
Ja tylko mówię.
Yy, tutaj, tutaj na górze coś pewnie jest.
Dobra, chlebuś.
Ale to nieważne.
To w takim razie gdzie są, gdzie są, gdzie są owce, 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 owce.
Pożar!
Co, zrobiłeś pożar?
Boże, pali się!
Nie, nie ja. Poszłam kawałek, bo szukam owieczek, ewentualnie pająków.
Okej. No, no, no.
I tu jest bardzo dużo krów w ogóle.
Okej. Dawać wungla.
Creeper, uważaj!
Creeper!
Znowu creeper?
Dziadu! Nie wybuchaj. Yeah!
Nie uderzaj drzewców, proszę cię.
O Boże!
No, bo jak cię, jak cię...
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem. O Jezu, podpaliła się.
To polecisz.
Bido ty, no bido, no pomógł. Ała, jeszcze sam się podpaliłem, ja to jestem inteligentny.
Gdzie wy jesteście podpalacze?
Kurde.
Ale to nie my wznieciliśmy ten pożar.
Ała.
A tam się pali. A wy kurde. A tak szukam, gdzie się pali?
Mm.
To bolało.
Ja już wracam.
Gdzie te legendarne pożary są? <laughs>
Dobra, wszystko spoko, tylko tu nie ma żadnych kuźwa owieczek, żebym sobie mógł zrobić łóżko, nie?
O nie, dzik.
Szkielet!
Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma...
Drzewce bijemy!
Nie bić drzewców!
O, szkielet!
Hmm.
Fuck, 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 szkielet, a, fuck.
Wy jesteście gdzieś obok tej lawy?
Nie, ja już wróciłam do naszego miejsca pobytu
O, o, ile tu jest
A, o, to tam widzę L
poprzedniego.
znowu?
J, bo tak ucieka przerażony.
Jezus Maria! Spierdzielam na drzewo!
<laughs> Myślałem, że przyjdziesz pod lawę i tutaj pójdziemy do tego bolca.
Puśćcie mnie na drzewo! Czekaj, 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 na razie ucieknę na drzewo. Ha, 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 możesz mi naskoczyć.
Ja wi-, widzę cię kątem.
Kurna, czemu on mnie bije?
Kątem oka, bo tam mam zooma. O, i zniknął.
Kurdie.
Hm.
Czekaj, bo muszę ten... Jeszcze raz. Czemu się życie... Aha, bo ja głodny jestem, czekaj, zjedz, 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 zjedz.
Nie wiem, czekać tu na ciebie czy co? O, o, o mały!
Ej.
Ty chciał mnie spalić w lawie! I uciekasz teraz, zgiń. Przepadnij. Uff.
Chcę tam przejść do ciebie, tylko kurde się zastanawiam jak, nie? Żeby nie zginąć.
Cze, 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 werewolf, uciekam.
Mhm.
O, dobra, widzę, że muszę skraftować złote miecze.
Ja uciekam, bo pa-, patrz jakiś ludek, no nie? Jakiś jaskiniowiec, ale, ale nie, nie L J. I, i, i go bije powietrze. I nagle się zmienił w czarnego mutasa.
Tak. Lecę.
Dobra, tu mam złote miecze.
To daj, daj, daj. Chodź spróbujemy spać, weź spróbuj. E, to wtedy może się dzień zrobi bez tej trzeciej osoby. I by było przyjemnie.
Nie sądzę.
Chociaż nie, bo pamiętam, że jak MineModowe nagrywaliśmy, to to nie działało, ale czasami działa, czasami nie, nie wiem.
Mm.
Tylko to mi powiedz jedną rzecz, gdzie wy kuźwa jesteście.
Idź do tej lawy.
No, tam, gdzie się świeci.
Ała! A tu jest wilkołak jakiś, widzę.
<laughs> To go...
To ja tu nie chcę do tej lawy.
Ja mam dla niego miecz, jak chcesz.
To go omiń. Ja też mam jakby coś na werewolfa.
Ja
O!
No ja mam dla Matiego miecz już.
was... A tam jesteście.
Dobra.
Już wiem, gdzie jesteście, dobra.
Okej.
O, mogę zebrać jabłuszko.
Dobra.
Jeee.
No ja już tu robię jedzonko i...
Mhm. Ja cię dalej nie widzę.
Mam, pie... Mam pięć stejków, wrzucę zaraz do pieca.
Okej. Okay.
To rzuć mi, ja ci dam to i ci dam to i to.
<laughs> Tam nic nie ma. Tik, tik, tik. Nie widzę wilkołaka, gdzieś uciekł.
I mogę ci dać to i to i to na wilkołaki.
Nam, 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 nam. O, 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 o. No chodźcie pizgoć teraz.
To jest... Aha, sarenka, dobra. Z kim się bijesz?
Nikim. Tak se tylko ten.
A, okej, tu jesteś. Kiedy ty tutaj przybiegłeś? Ja tu poszedłem ciebie szukać, a tu tutaj w domu jesteś.
Naokoło, kurde.
Dobra, mam tak.
Dobra, dorzucam mięska do tego i a tam dorzucę żelazo.
Tam jest L J.
Jeść, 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 jeść.
Tu jesteś ty.
Bum. Dziękuję.
Eee, dam.
Tu jesteś ty.
Jeszcze więcej.
No i póki co tyle.
Okej, dziękuję. Pep.
Dobra, to mogę wywalić.
L J, mięcho z powrotem dla ciebie.
Też.
Znaczy jeszcze.
Tam.
I, i, i to. Super.
Już to takiego. E, koper.
Co masz? Co masz? Co masz? Co masz? Co masz? Co masz? Co
Mam, mam jakiś koper.
Wszystko kopać.
masz? <clears throat> Dobra.
Koper, koper jest dobry? Co to jest koper?
Miedź.
Copperfield.
Koperek? Koperek.
Koperek, kurde.
Zrobię sobie zupę koperkową. Hi.
Jak wolisz.
O, to będzie mój dom.
P, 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 p.
Już widzę.
Nie, dom będziemy ładny budować.
Ale ja już tu widzę jacuzzi, panie. <laughs>
Mi scusi, tak, jacuzzi.
Tu jest dookoła za dużo dziur.
No jest.
A ja, ja lubię dziury.
O nie, srebrny szkielet, ja uciekam, zanim mnie zobaczy.
A co to za szkielet?
Taki gorszy szkielet.
Aha.
To jak co, ale...
Zmie- o, zombie!
Ale dziury to ja lubię.
Zombie.
Co się stało? Chowaj się do mojej jaskini, tam jest bezpiecznie.
Witaj, bananie. O kurde, jak ty mnie bokiem ugryzłeś.
Szybko! Get to the cave. <laughs>
To the Batcave.
To the cave. Ups, ups. Dobra, ja sobie zrobiłem nowy kill off, mogę dalej kopać węgla. I noc mi w tym nie przeszkodzi. Gdyż ja widzę wszystko.
Get the fuck out.
Super.
Och, jakich mam obrońców.
Śmieci, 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 śmieci.
W środku tego też pewnie są jakieś te ukryte.
Znaczy nie wiem, tak właściwie.
Ja też nie wiem.
Probably. Dać tu gdzieś koper?
Yy, tak, rzuć mi.
Kurde, pierdyknę.
Dobra, tu sobie wyżej zrobię. Ale kopię kobla normalnie, aż mi pozazdrościcie. Tyle, tyle mam go.
Mówię, daj mi.
No daję do skrzyni. Eee.
Ej, szkielet we mnie strzela. Gdzie są, gdzie jest mój obrońca?
Halo, co jest? Kto się pruje?
No tam.
Kurna, ja ci dam, ty piczo.
O!
Nie złotym! Złoty jest na wilkołaki!
Czekaj, pomyliłem się. Pomyliłem się. Ale nie, nie pruj się, bo, bo cię obroniłem. <laughs>
No nie, brak miejsca. Co, co ja znowu nazbierałem za śmieciochy?
Ała. Kto wykopał taką dupną dziurę?
Hehehe.
Tu taka była właśnie, o to chodzi.
A może to byłem ja?
A, bo to jest pułapka. To ja wszystko rozumiem.
No i zebrał to wszystko, co ja se tam wyrzuciłam, no.
Tak, trap. <laughs> Lapis lazuli też kopać?
Kurde, no idę, no idę.
Nie, mówię bez główien.
To... No to nie wszystko kopać. Ciach, ciach.
Masz, masz.
Uuu. Szkielet w zbroi.
Hop. Hop. Hehe. Tak się schodzi.
Opa wungiel style.
Wungiel, wungiel. Nie trafisz? O ty cheaterze jeden.
To się prujesz, wypierdzielaj.
W zbrojce. O nie, tam ca cała mafia. No chodź, zrajdżowany pająku.
O Boże, kaczka, ja się tak przestraszyłam.
Hehe. Soluwa na dwóch. Takie to prawdziwe.
Solowa na dwóch?
Tak, to jest takie prawdziwe w Polsce, nie? Pu, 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 pu.
No w sumie tak.
Dziękuję. O, kaczka w wodzie. Oh yeah. Mm, to co? Gdzieś dalej lecimy.
Tak, tylko już, już, już kończę, już kończę. Um,
O, i dzionek idzie.
No. Dobra, łóżko zabrane. Co mogę zrobić z jajkiem?
Jeść.
wy, wypykać je.
Wypykać?
Mhm.
Całe nic. <laughs> Tu są kotlety. Były kotlety. Ja mam nowe kotlety do przepalenia.
Odsuń się. Nie, już idziemy stąd.
Dobrze. A gdzie ten samuraj?
Eee, na górze. Eee.
No ja tam już kopałem.
Ale ja se kopię kamień.
Okej. <laughs>
Pracę na wysokościach.
Wychodzimy stąd.
Hehe.
Ale my, my już wyszliśmy.
Hehe.
To możemy iść stąd ewentualnie.
Dobra. Ale masz słuchawy. Ja pierdzielę.
Eee.
Dobra.
Panie sto pięćdziesiąt dałem.
Uważajcie na dziury w podłożu.
Dobra. No kaczka cię zaczęła gonić przez chwilę, wiesz? <laughs> Dobra, biegniemy. Chyba, chyba...
Uważajcie, bo dziki po drodze, dziki potrafią atakować.
O! Ty! Kurde. Co ten hasa? A my się nie wracamy przypadkiem?
Nie.
No właśnie, tu już byliśmy. Znaczy nie. A tu już...
Nie.
A nie wiem.
To są bagna. O nie, zła zebra.
A nie wiem.
Są owce!
Owce!
Ścinaj owce!
Owce! Y, y, y.
Mam jedną.
Ja też jedną. Tu jeszcze jedna.
O, jest węgielek.
Dobrze.
Znaczy, <laughs> jest
Jest trzy.
Jest trzy?
weł wełna.
No.
Dobra.
O, nieruchome piaski.
Nie, to jest błoto.
<laughs> Łata to kostki.
L J.
Deh. Daj się oswoić. Sojusz. Sojusz. <laughs>
Dobra, teraz tak.
Co tam? I kolejna owca.
Nie, już nie trzeba.
A gdzie te craftingi to wszystko?
Ja wszystko mam, co trzeba mieć.
Mhm. Jep.
Słyszałam ginącą zebrę. Best sound ever.
No ja niestety nie.
Kurczaki!
Krokodyl. A nie, to, to, to ten, to.
Kurczaki, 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 kurczaki,
To jest waran.
Uważaj na warany.
kurczaki! Walić warany, ja chcę kurczaki!
Przecież dałam ci tyle mięcha.
Iiii. Ale ja lubię kurczaki, masa, siła, moc, kiełbasa, ee.
<laughs>
Jak się zgubisz, to cię nie tepamy.
A ja widzę was.
Chyba mnie, ja się zgubiłem.
<laughs> To jest nas dwóch.
Gdzie pobiegła Ula?
Ula, gdzie jesteś? <laughs> Ula!
Par...
A ja biegnę dalej.
No gdzie?
Dlaczego nas zostawiłaś? A tu dżungla jest?
Trzeba było się pilnować.
Tu dżungla jest? Nie, nie, to nie dżungla. Kuźwa, jak ja w ogóle dawno dżungli w Minecrafcie nie widziałem, nie?
No.
Kiedyś, kiedyś dodali, wszyscy byli zajarani, potem mieli wszyscy tego dość, bo się co chwilę to rozpiło, potem znowu dupa.
No. Hop, hop.
Cactus fruit.
Hmm.
To kuźwa jest?
Dobre, do
Ja tu nic nie widzę.
Żryj.
jedzenia.
Żryj.
Hop.
Tu się tepnijcie, luje.
Czekaj, ja widzę, ja, znaczy nie widzę, ale zaraz będę widział.
Nie. Tu znajdziemy. Bo jak się tepniemy, to się zgubimy.
No.
Hm.
What does the fuck say?
Co, uderzyłeś?
Kuźwa nic nie powiedział. No nic nie powiedział.
A, okej. Okay. <laughs>
Yy, o kurde. <laughs> Gdzie jesteś? <laughs>
Linią brzegową.
Okej, okej, widzę, widzę.
Ja już przez dwie wody przepłynęłam.
To ty płyniesz? Myślałem, że biegniesz ciągle.
Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem. Wielkie lasy szedłem. Coś tam, coś tam, coś tam. Kotlet.
Zatruty szop. <laughs>
No wcześniej widziałem niedźwiedzia zatrutego.
Tak się
Ty.
A ja przed chwilą słyszałam straszliwe basy w słuchawkach.
trują. Hmm.
O! To będzie nasz dom.
Okej.
Ty.
<laughs> Okej.
Cię nie mogę znaleźć.
Mm.
Tak pędzisz, że nie mogę cię zobaczyć.
Widzę głowę, głowę szeryfa.
Widzę główkę, widzę główkę.
Czy to tutaj?
Kurczaki, dawać kurczaki.
Hmm. Tajemne poszukiwania <laughs> na lan party. Co się dzieje?
Cholerne warany.
Oj, żebyś wiedział. <laughs>
Pinioki. Pinioki.
Widzę jakieś góry.
A to są drzewce.
No ja jestem za górami już.
Góra z lawą.
Za górami, za lasami. O!
Wow, gra mi się zacięła.
Kurde, już myślałem, że mi skraszuje. Fuck that shit.
Wow, wow, wow. Coś chyba się nam wczytywało, nie?
Mhm.
Dobra, z której strony gór tylko?
Probably.
Nie wiem.
A, parkour master teraz, tak? Pyk, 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 pyk.
Op. Dawaj, dawaj do lawy.
Are you stupid?
<clears throat> Yes, of course. Will come on. Up.
No jest, jestem na górze i, i widzę melony.
To jest dopiero pal.
Uuu.
Jak zobaczycie drewniany dach, to, to zapraszam.
Gdyby mi to.
<laughs> Okej.
Drewniany dach. Hmm.
O! Nie wyszło.
Hmm. Widzę dynię, widzę drzewa. Drewnianego dachu, nichu.
Ja widzę zalany lawą cały budynek i się wszystko pali. <laughs>
Nie, to nie to. Tu jest za dużo wody.
Czy my na pewno idziemy w tą stronę dobrą?
To nieważne.
Hmm. A nie, czekaj, widzę jakiś drewniany domek.
O kurde, i mi zniknąłeś. O, też widzę. Lecimy. Ops. Cześć dziki, chcecie się bić? No dzięki. Ja żartowałem. O zły dźwiedź, cześć. U, nie bij, grizzly.
Mati, to naprawdę boli w słuchawkach, wiesz?
O!
Twoje dźwięki.
No bez przesady.
Naprawdę.
Ja cichutki jestem. To masz mnie, to masz mnie za głośno zdecydowanie.
No.
Hmm. Ten domek jest pusty.
No właśnie tak patrzę też, nie? Ula cię tu nie ma. Strollowałaś nas.
Jestem przed domem.
Kuźwa, nie ma cię tu. Ała.
Chyba jesteśmy w innych domach.
No nie wytrzymie, no.
Damn it.
Gdzie ty kuźwa jesteś? Przecież to w ogóle z innych domek jest. To my kompletnie gdzieś indziej byliśmy.
Tak? O kurde.
No to nie jest moja wina, tak?
<laughs>
Ale identyko domek, nie? Tylko że zupełnie gdzie indziej, nie?
No bo one się spawnują takie.
Ale tu jest od do drzewców.
Ale drzewce są niegroźne.
To są tamte góry, przez które płynęliśmy tam?
Yy, chcia-, chciałem wam powiedzieć jedną rzecz. Obrzydliwe stworzenia.
Te my mijaliśmy to, my poleciliśmy za tamte góry.
Tak?
<laughs> Tylko tutaj dołem szliśmy przez ten las.
Aha. Powiem wam jedną rzecz. Albo stąd wyjdziecie po dobroci, albo ja was zniszczę. I mnie nie interesuje, że was jest więcej.
Dawaj, chcę to zobaczyć. Ustawkę robimy na nich?
Okej. Ale da się bić ich tylko siekierą, przypominam.
Tylko?
Mhm.
To kurde, jak siekierka będzie potrzebna.
Yy, przepraszam, przepraszam, przepraszam pana, przepraszam, halo, przepraszam.
Ja mam siekierę, jak chcecie.
Yy, Z W, Z W, zaraz, czek.
Ale jak się będą później na mnie rzucać, to macie przesrane.
To nieważne.
Który pierwszy?
Potrzebujemy zbroi.
A po co? I tak zaraz zginie.
Wow!
<laughs>
Pół serduszka! Dobra, to ja chyba jednak może nie. Dobra, nie. Ale ty, zabiję go chyba.
No, jest drewienko. Całe jedenaście drewna. To szybciej od zwykłego drzewa i kurde, większy, lepszy drop.
No ale powiem ci, że jeszcze raz i, i już by było po mnie, nie?
No.
Ty teraz się na mnie rzucisz?
<laughs>
Nie rzuca się na mnie. Eee, wywalony masz.
No. Daj tą siekierę. Daj tą siekierę.
Masz.
To ci dam to. Czekaj, spróbuję ja. <laughs>
Ty.
Ty nie masz szczęścia do drzewców, tylko przypominam, nie?
<laughs>
Ja nie mam szczęścia w życiu. Dawaj mnie to, kurde. <laughs> On mnie goni! Giń! Gdzie, gdzie moja nagroda? Chyba, chyba mi się nie należy.
No i się udało.
Your princess is in another castle.
Dobra, odda oddaję siekierkę tutaj na sam środek.
Nie idź ścinać drewno.
Ja nie mam slotów. Macie stringi.
No czego to wyrzucacie? Ale wy jesteście durni.
Co wyrzucacie?
Śmietnik!
<laughs>
To nie jest śmietnik.
Ja tylko stringi wyrzuciłem, bo nie lubię stringów.
War.
No. A ty dziewięć, czekaj, bo ja sobie życie odnawiam, wiesz? <laughs> My? Co tam, krowo? Ups. Komar! Nie gryziesz? O, zabiłem go. <laughs> Nie bzykaj! Bzykacze poległy. Meh, meh. Haha! Tak to się robi.
Mati, ty też idź po drewno.
Kra!
Kra?
Kra, kra. Ja se skaczę tu w dziurze.
Cenzura? Po co mi to?
Ale ja mam czterdzieści cztery deski, chcesz?
Wrzuć do skrzynki i idź dalej kopać.
Och ty bliacie. Gdzie te inne wielkie chodzące? Ja mam na nie taktykę już. I mnie to nie interesuje, że one są agresywne. <laughs> Hehe. Ej, już w... nie ma ani jednego. Przykro mi. Halo?
Miałeś drzewa ścinać, a nie drzewce zabijać. Wiem, że to brzmi podobnie, ale...
Tu ścinasz i tu ścinasz. Co za problem?
Okej. Halo? Pomocy, uwięzili mnie.
Dobrze ci tak.
Sorry, rację sam.
Nie.
Nie żeby coś, ale...
A, ja, a jakie drewno potrzeba?
I don't give a fuck. Yy.
Każde.
Dobra, to ja se dam...
To chodź, to chodź, to chodź.
O, tu znalazłam łóżko.
Ja se dam łóżko... Ja se dam łóżko tutaj. O. Czemu jest takie zbagowane? Nie, tutaj.
No bo taki tekstur pack.
O, tutaj. No kurde, brzydkie łóżko, no. Tutaj. Kurde, no. Tutaj. Tutaj.
Mati, będziesz chciał mieć podwójne łóżko?
A po co mnie podwójne?
Bo znalazłam łóżko.
Dla beki.
Ja w ogóle będę spał na dworze.
<laughs>
Dobrze.
Albo, albo gdzieś... O, albo w piwnicy. O, będę się czuł jak w domu. <laughs>
Ta.
I tak, pra prawdziwe, nie?
Mhm.
Pe, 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 pe.
Ja poszłam po nasionka, żeby zrobić farmę, jakby ktoś mnie szukał i tęsknił.
Kurde, a ja wszystkie wyrzuciłem, no.
Ale ja te ładne nasionka.
Okej. Okej.
Te fajne.
Tyku, tyku, tyku. Co tu się wyprawia? Halo, halo.
Dlaczego podwójne?
Dobrze kopię. Kuźwa, to już się nie mogę na bogato zrobić?
Ula.
Nie.
Ula. Ula.
Jest skrzynka, tak? Istnieje coś takiego.
Ale po co komu skrzynka? dwadzieścia tego. Elegancko, co nie? No. <laughs> Halo, krowa. I chciałbym zgłosić, że jakiś zombiak zbliża się do krowy i ją od... Co? Idę stąd. Złe, złe rzeczy. Złe rzeczy. Czy mamy tutaj drzwi? Mamy. Dobrze.
Chciałam zgłosić, że zombie nam się dobija do drzwi.
To właśnie ten sam. Proszę odejść. O! Co się przed chwilą stało? Nieważne.
Zabiłeś go?
Staram się. L J, mów coś, bo siebie słyszę, jak nic nie mówisz.
Ja, ja śpię.
A śpisz, okej.
No.
Miło.
Ja też.
Odpoczywam, bo wykopałem, wiesz, sześć bloków i się zmęczyłem.
Mhm. Dobra, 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 dobra.
Dobra.
Masz łóżko na górze, Bartek.
Koniec dżemki.
Ale tutaj też mam łóżko. Dobra, L J do łóżka, bo ja też idę do łóżka.
To nic.
Ale, ale...
Kuźwa, się wyspałem już.
Cicho! <laughs> Ale w tym momencie zakończymy ten kolejny odcinek, jak widzicie.
Monster is nearby. No nie mogę spać.
Jak widzicie, L J nie może spać.
Kurna.
My mamy domek, tak, pojawił się...
Łóżkiem cię zatłukę.
Pojawił się... E, tutaj widzicie bardzo br- brutalnie. E, na dworze się dzieje, dlatego czy pora zakończyć ten odcinek. Ja już się kładę e, spać. Dokładnie tak, także dzięki za oglądanie. Jeszcze pewnie kolejny odcinek się dzisiaj pojawi. Pojawi się? Nagrywam dalej?
Tak.
No.
Tak, idę spać.
Czyli, czyli będzie i, i będzie fajnie, także dzięki za łapeczki w górę, komentarze, udostępnienia na fejsie, że jest maraton, ale fajnie. I, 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 i tak, i tak, dobra, do, do, dobra, kończymy. Dzięki za oglądanie, na razie, cześć, żółwik. Woo.
Cześć!